Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Morderstwa u kresu świata Stuarta Turtona. Czekaliśmy na tę powieść kilka dobrych lat, na polskie tłumaczenie no też.
Tak. Tak. Tak.
<laughs> Mamy nowe wydanie.
W ogóle ja ją pierwszy raz widzę, no nie? Bo miałam takie, jest szofa.
Odświeżona oprawa graficzna wszystkich trzech powieści Turtona teraz.
Tak.
My na razie z tej nowej edycji mamy tylko tą jedną.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli chcecie sobie skompletować wszystkie trzy powieści w podobnej oprawie, to już można. Każda ma barwione brzegi, każda taką czarną, matową oprawę.
Tak.
No i jakiś tam inny emblemat na przedzie.
Mhm.
Na razie o nowych książkach Turtona nic nie wiadomo. Ta wyszła chyba oryginalnie z 2 lata temu na rynek. Nie jestem pewna, może coś mylę.
W 24.
A, no to nawet w zeszłym roku.
Tak.
No i drodzy, w końcu możemy Wam o niej opowiedzieć, bo rzeczywiście trochę żeśmy na to czekali.
Mhm.
To jest nasz patronat, to jest nasz trzeci Turton, trzeci patronat, więc
Tak, no dosłownie, jakby Turton był też takim zawsze, od pierwszej książki takim autorem, który nie misuje, no nie?
nie.
Jakby 7... Nie, nie. <laughs> Wiesz, co mi się przypomniało? Bo to był ten czas, kiedy wychodziła Evelyn Hugo i śmieci Evelyn Hardcastle.
Siedmiu mężów Evelyn Hugo i 7 śmierci Evelyn Hardcastle.
I teraz już miałam taki moment, to tak jak ty masz z Spotykamy i Poznajemy na wakacjach.
Ja nadal nie wiem, jak ta książka się nazywa.
Tak, więc Siedem śmierci Evelyn Hardcastle po prostu nas wywaliło z butów i to była genialna książka i bardzo nam się podobała, zwłaszcza że tam był motyw domu, zbrodni właśnie w zamkniętej przestrzeni, więc to było...
O, ale na przykład ja też nie pamiętam, jak się nazywa po polsku druga książka. The Demon in the Dark Water to jest oryginalny tytuł.
Tak.
Ale jak się nazywa polska edycja? Chyba z tyłu jest napisane.
Polska edycja nazywa się Demon i Mroczna Toń.
O, okej, no właśnie. To też było fajne.
No, więc tak.
To było bardziej takie jak kostiumowe, Sherlock Holmes troszeczkę vibe.
Statek, Piraci z Karaibów. No, totalnie.
Znaczy generalnie Turton zawsze operuje i tutaj również na tych takich kryminałach, które rozpromowała niezwykle Agatha Christie, czyli zamknięta z jakiegoś powodu przestrzeń i grupa ludzi, która się w nich znajduje i zbrodnia, i prawdopodobny morderca znajduje się gdzieś w tym gronie.
Mhm. Tak. I zbrodnia. W tej społeczności, w tej gronie, tak.
I tutaj jest tak samo, przy czym kostium jest zupełnie inny.
Mhm.
Tutaj, że tak powiem, kontekst jest trochę jak gdyby postapokaliptyczny, troszeczkę dystopijny.
Trochę sci-fi, no nie? Ja w ogóle tego się nie spodziewałam, bo kiedy ja siadałam do jej czytania, to miałam takie nowy Turton i wiedziałam, że tylko tyle.
Tak. No ja też. I wiedziałam, że jest latarnia morska i jakaś społeczność właśnie na krańcu świata, czyli przy tej, gdzieś tam w okolicach tej latarni.
To ja nawet o latarni nie wiedziałam. Mhm. Tak, to ja miałam takie, że nowy Turton, nowy turtle, nowy żółw i tyle, jakby spoko, siadamy, no nie?
To nie są.
Jak się okazało, że to właśnie będzie takie postapo sci-fi, to miałam takie, o, okej, no bo rzeczywiście no mieliśmy najpierw ten motyw zamkniętego domu, tam też był taki bardziej vintage vibe w nim, to było taki kostiumowy, no oczywiście na statku.
Tak. Tak, no taki kostiumowy, no. Ale tam był, wiesz, twist
Okej, no tak, tam tak, trochę tak. Nie wiem, czy to w ogóle powinnaś to mówić.
No, ale może ktoś nie wie, o co chodzi.
Wypipczyłam to.
Okej.
Na pewno to wypipczyłam. Nieistotne. Był kostiumowy statek, tak, podróż takim, no właśnie starym, skrzypiącym statkiem a la Piraci z Karaibów i nagle mamy taki duży przeskok względem inspiracyjny, tak?
Tak, przy czym to, że my mówimy, że sci-fi, to też nie wyobrażajcie sobie ludzi w jakichś kostiumach albo jakiegoś cyberpunka.
Tu nie ma ufolutków raczej i
Nie, nie. Ten element sci-fiowy w sumie wychodzi troszeczkę z czasem w gruncie rzeczy.
Mhm.
On nie jest taki jasny na początku, bo sam start tej historii to jest rzeczywiście taki postapokaliptyczny, dystopijny vibe, gdzie wiemy, że no, miała miejsce jakaś taka katastrofa klimatyczna albo związana w jakiś sposób z klimatem i świat właściwie pochłonęła taka trująca mgła, która właśnie kot pije z mojej szklanki, no trudno. <laughs> Ale jeszcze nie, jeszcze zawahał się, jeszcze się nie napił.
Ja zaraz się napiję, bo ta jest świeższa niż w misce, bo w misce była nalana godzinę temu, a ta przed 5 minutami.
No tak, dobra.
<laughs> No nie.
Smacznego w każdym razie, na zdrowie. Nie, zrezygnował. <laughs> Dobra, wracając. Ta toksyczna mgła. I wiemy, że ta nasza społeczność właśnie zgromadzona gdzieś tam w okolicach wybrzeża, gdzieś tej latarni morskiej, jest prawdopodobnie ostatnią społecznością na Ziemi.
Tak jak tu jest narysowane.
Mamy tam kilkadziesiąt czy tam kilkaset osób, zaledwie.
Mhm, tak. 100, 100, 100 coś.
I w którymś momencie pada trup, jak się domyślacie, po prostu, najzwyczajniej w świecie.
Tak.
Przy czym umiera właściwie najważniejsza postać w tej wiosce. Taka nestorka całej tej społeczności, czyli Niema.
Mhm. Tak.
To jest kolejne śmieszne dla Polaka imię po wannie.
Nie ma. Ja w ogóle przez ułamek sekundy sądziłam, że to jest jakaś ksywka, że ona jest niema. Że nie mówię, a potem miałam takie, że pójdziemy z niemą.
Tak.
Okej. Musimy coś tam do niemy. I mówię, oj, z niemą to jeszcze spoko, ale niemy sugeruje, że to jest imię. I miałam taką zwierę, no nie?
Tak.
Mamy tutaj w ogóle, tak jak w poprzednich książkach, taką rozpiskę postaci trochę, kto się czym zajmuje.
Oczywiście.
Mamy detektywki, czyli Emory i Clarę, to nieistotne.
Nasze główne bohaterki.
No i mamy właśnie tych nestorów.
Znaczy nie, no to jest istotne. To są nasze dwie główne bohaterki.
Tak, i nestorki, czyli właśnie Niemą, Hefajstosa i Siję. I to jest właśnie ta główna trójka i jedna z nich pada trupem.
Tak, nie ma, nie żyje i nagle okazuje się, że ta niewielka nasza społeczność, która żyje sobie tak mniej więcej zgodnie z naturą, tak, takim dosyć prostym życiem, no jest jednak czymś więcej, ponieważ to, co robi Turton, ja tego nie powiem, co on tu robi, bo ja chcę, żeby to była dla was niespodzianka, tak jak była, myślę, dla nas.
Mhm. W ogóle najlepiej tę książkę jest czytać po prostu tak z buta.
Ale wykorzystuje bardzo sprytnie wszystko wiedzącego trzecioosobowego narratora.
Mhm.
Bo to jest w ogóle bardzo sprytne, co on robi, ja kompletnie się tego nie spodziewałam, ale nie To jest sci-fi element, tak, ale no nie powiemy wam, co to jest.
To jest taki trochę sci-fi element. Mhm.
W każdym razie Coś się takiego dzieje, że już wiecie, o co chodzi z tym narratorem. I wiemy też, że ta nasza gromada pozostała musi tam w ciągu 24 godzin znaleźć mordercę, bo w innym przypadku te zasłony, które otaczają tą naszą społeczność,
Mhm. No one padły i ta mgła idzie, tak? I zaraz nas wszystkich rozjedzie, no nie?
tak. No i mamy właśnie w każdym rozdziale takie odliczanie, prawda, że tam ileś godzin do końca świata właściwie, nie?
Mhm. Tak.
No bo jednak bierzemy pod uwagę to, że to jest ostatnia ludzka społeczność na Ziemi.
Częściach. Mhm.
No więc jak się domyślacie, nasze dwie główne bohaterki, czyli Emory i jej córka Clara, które mają też historię ze sobą. To nie jest tak, że one są taką matką i córką, które są najlepszymi przyjaciółkami. One też mają po drodze swoje problemy do rozwiązania. Podejmują się tego wyzwania, ponieważ Emory zawsze była w tej społeczności, ona była trochę odmienna. To znaczy ona nie była tą osobą, która miała do czegoś odgórnie talent, do czego się brała jakby w pierwszej kolejności, bo tam te role w tej społeczności jednak były tak odgórnie dosyć narzucone. Każdy znajdował swoje rzemiosło albo swój kawałek chleba, którym się zajmował, tak? Te osoby, nie wiem, zajmowały się wytwarzaniem mebli, tak, ktoś tam inny hodował, prawda, zwierzęta.
Ci do farmy bardziej się dawali i tak dalej, no. Bo to w ogóle jest taka społeczność, która no, jest samowystarczalna z racji tego, że są na wyspie, tak? Więc ten podział ról taki społeczny jest dosyć jasny, czyli
Tak. Ktoś tam się opiekował dziećmi i tak dalej, i tak dalej.
dokładnie, więc to wszystko było bardzo sztywne.
A Emory nigdzie jakby w tym obrazku nie pasowała i ona sama, mając tego świadomość, gdzieś po trochu próbowała różnych prac, ale tak na dobrą sprawę ona też zawsze myślała w troszeczkę inny sposób, przełamywała pewne takie bariery dociekania, ciekawości, nauki, tego właściwie, co my tutaj robimy i jak to wygląda i czemu świat jest, jaki jest. Ta społeczność też miała taki swój jak gdyby segment właśnie akademików, można powiedzieć, osób, które badały tutejszą roślinność i generalnie tą wyspę, czy też ten półwysep, na którym się znajdujemy. No, natomiast no, okazywało się, że to wcale nie jest bezpieczna praca i gdzieś te osoby, które właśnie wyruszały w tą podróż, nie zawsze wracały do tej społeczności.
Mhm. I że dochodzi do wypadków czasami. Mhm.
No więc więcej w sumie wam nie możemy powiedzieć, bo tutaj wiecie, tajemnica goni tajemnicę, jak to...
Zresztą mówię, nawet jakbyśmy znalazły jeszcze kilka rzeczy, o których można powiedzieć, to przy Turtonie się kurde nie mówi. Przysięgam, jakby te wszystkie trzy książki najlepiej się czyta po prostu wjeżdżając w nie z buta.
Trochę tak, no, że macie jakiś zarys i to chyba musi wam wystarczyć, tak?
Tak.
Mnie osobiście zawsze, znaczy inaczej, zawsze, ja to jakby dotarło to do mnie chyba po tej trzeciej książce, która jest jednocześnie bardzo turtonowska, a z drugiej strony kompletnie niepodobna do tych dwóch pozostałych książek. Znaczy ona ma bardzo wiele wspólnego, jeżeli chodzi o taką strukturę i sposób budowania intrygi. Z drugiej strony ten kostium sprawia, że to jest zupełnie inna książka.
I co niesamowite, mimo tego podobieństwa, bo jednak Turton ma taki, nie chcę powiedzieć schemat, bo to nie jest schemat, ale czytasz tę książkę i wiesz, że to jest intryga zbudowana przez niego, ten styl.
No taki styl, nie?
To mimo znajomości stylu nie ma tak, że z każdą kolejną książką jest ci łatwiej rozgryźć tajemnicę.
Nie.
I właśnie to jest chyba najistotniejsze, bo wiecie, miarą dobrego pisarza jest właśnie to, zwłaszcza jeżeli chodzi o gatunek z cyklu tajemnica, kryminał, żeby w momencie, kiedy poznajesz dokładnie styl tego autora, ten styl nie zdradzał Ci już tego, do czego zmierzamy, czyli do zakończenia. I ja przez ułamek sekundy w ogóle się bałam. Był taki moment gdzieś tak mniej więcej chyba w jednej trzeciej, gdzieś tak w połowie tego odliczania i miałam takie, kurde, chyba wiem, chyba wiem, bo znam na tyle Turtona, mimo że no już minęło trochę czasu od czytania tej pierwszej i drugiej książki, że miałam takie, a to mi trąci takim w sumie czymś, co było podobnego w Demonie Mrocznej Toni i miałam takie sas, albo to mi się okazało, że nie mam, takie kurde, zrobiłeś mi w jajo. Więc to jest zajebiste, że się nie wywala właśnie na tym, że znając jego styl można już od razu rozwiązać intrygę.
Mnie zachwycają te kostiumy.
Mhm.
To właśnie w jaką scenografię Turton wrzuca tą swoją historię. Za każdym razem to jest coś kompletnie innego. On o tym też pisze w posłowiu, że obiecał sobie, że każda jego książka będzie zupełnie inna od tej poprzedniej.
Mhm.
No i faktycznie tak jest. To znaczy, no to wszystko, co gdzieś tam się dzieje dookoła, czyli ta taka otoczka tej naszej głównej intrygi jest... Ojejku, nie łamij tak.
Ja sobie tylko otworzyłam, bo a propos tych otoczek napisał w tym posłowie w ogóle PS.
Mhm.
Następnym razem wybierzemy się w bardziej współczesne rejony z dreszczykiem. <clears throat> Będzie się działo, mam nadzieję, że widzimy się przy lekturze.
To jest coś, co rzeczywiście bardzo, bardzo mi się podoba. Druga rzecz to jest to, w jaki sposób on w szczegółowy niezwykle sposób opisuje tą intrygę. Wiecie o tym, że ani ja, ani Marta nie jesteśmy jakby czytelniczkami kryminału. My chyba raczej obie wolimy, jak ten taki rdzeń kryminalny jest elementem większej całości, mam wrażenie, tak?
Tak, zawsze zazwyczaj nas tego typu historie interesują bardziej portrety psychologiczne, zależności między tymi bohaterami, to jak do tego, jak to śledztwo jest prowadzone, przez kogo, po co i z jakiego powodu tak naprawdę. Więc zawsze bardziej te postacie były dla nas główną taką osią zainteresowania.
Tak, no ten klasyczny kryminał to nie do końca jest nasza szklanka herbaty, nigdy w sumie jakoś specjalnie nie była.
Mhm.
Natomiast wiesz, no nie wiem, no oczywiście Tajemna historia jest klasycznym przykładem powieści, która nie jest kryminałem, ale tak naprawdę jest kryminałem.
Mhm.
Znaczy jest i nie jest kryminałem jednocześnie.
Tak.
Powieściowych, ostrych przedmiotów ja nie czytałam, ale serialowy de facto też jest kryminałem, nie będąc kryminałem jednocześnie. I tych przykładów można mnożyć. Wiemy już o tym, to jest dosyć słynna historia a propos autora, że intrygę wokół Siedmiu śmierci Evelyn Hardcastle zbudował w Excelu. Na właściwie timeline'ie, w sposób taki, że opisywał, co robiła dana postać o tej i o tej godzinie, tak?
No.
I na tej podstawie gdzieś starał się zbudować ścieżkę, którą te postacie przechodzą. No i ja jestem pewna, że i w Demonie, i tutaj było podobnie. To znaczy, to jest rzeczywiście tak wycyzelowany proces, tak wycyzelowana tajemnica, struktura, bo tutaj też mamy taki motyw badania no, osi czasu, tak? Tego timeline'u, Te nasze postacie budują timeline.
To jest w ogóle...
No dobra, to gdzie byłeś o tej i o tej godzinie, tego i tego, znaczy nawet nie tego i tego dnia, tylko tutaj znowuż podobnie jak w Siedmiu Śmierciach mamy właściwie dobę tutaj tylko i wyłącznie, więc musimy rzeczywiście zbadać jakąś część tej społeczności, zorientować się, kto co robił o 16, 15 i tak dalej, i tak dalej, żeby móc odtworzyć de facto cały ten moment tej zbrodni.
Mhm. Co się stało pomiędzy tym a tamtym? Że to jest bardzo mały czas. Mhm. Mhm.
Szczególnie, że to jest taki twist, że to nie jest tak, że te postacie mają dostęp
Do całej wiedzy.
do całej wiedzy i też do swoich własnych doświadczeń. O, tak bym powiedziała, żeby wam niczego więcej nie zdradzać.
Tak, generalnie są pewne okoliczności, które utrudniają rozwiązanie tej zagadki, no bo nie wystarczy po prostu zapytać.
Tak.
To nic nie da, no nie?
Tak, dokładnie.
I tutaj trzeba bardziej grzebać i jakoś tam...
Pani Basia nie powie ci dokładnie, co robiła wczoraj o 15.
Tak. Więc to jest dziwny case, ale to gra. To jakby w tym konwencji i w tym setupie, który mamy, absolutnie działa, więc to nie jest coś takiego, co na przykład można byłoby się na to oburzyć.
Tak, to jest ten moment, kiedy autor sięga po bardzo niebezpieczne narzędzie, jakim jest, nazywę to bardzo ogólnikowo, problem z pamięcią, żeby tutaj <laughs> was jeszcze bardziej nie nakierowywać. I to bardzo często się nie udaje, to jest trudne.
Bo to może sugerować Deus Ex Machina.
Tak, tutaj myślę, że się udaje.
Mhm.
Tutaj to jest przekonujące, przekonywające i rzeczywiście takie mięsiste. No po prostu to gra, to tutaj działa. Ja faktycznie jak już się wkręciłam w tą książkę, no to już się zrobił z tego page turner, tak?
Wiesz, to też...
Ta książka, której nie da się odłożyć na półkę.
Mhm. To przede wszystkim gra dlatego, że mamy takiego, a nie innego narratora. I to w ogóle w jakim też kluczu językowym, to jest moim zdaniem najmocniejszy element tej książki, bo ja się do samej ostatniej tak naprawdę sekwencji zastanawiałam, o co chodzi z tą postacią narratorską.
Też, no, to jest fajne. Mhm.
No to ciężko stwierdzić, no nie, tak wiesz, postawić taką granicę pomiędzy tym, jakby o czym rozmawiamy, prawda? Ale nie dość, że jest to zabieg taki stricte językowy, który wpływa nam na tekst w postaci tego, w której osobie są pisany, wpływa nam na to, jak są pewne wydarzenia nie tyle przedstawiane, co jak one przebiegają, więc masz taki mindfuck trochę jak możesz mieć w tych brutalnych rozkoszach, że czy to jest na przykład unreliable narrator.
Tak, czy to jest narracja, której możesz zaufać jako czytelnik. Mhm.
I kto jest tak naprawdę głównym bohaterem? Bo z jednej strony mamy bohaterki nasze główne Emery i Claire, ale z drugiej strony ja też się bardzo długo zastanawiam i do dzisiaj się zastanawiam, czy nasz narrator też nie jest w jakimś sensie bohaterem głównym, ale potem inna kwestia, osoba, w której jest to pisane, sugeruje, że tak naprawdę ty, czytając to w swojej głowie, możesz być też głównym bohaterem i narratorem.
Jest bohaterem na pewno. Mhm. Tak.
To jest mindfuck, to mi się bardzo podoba, bo ja przez chwilę miałam taką zwiechę, że mówię, czytam, czytam, powiedziałam, Wiesz, bierzesz udział w tej historii, jesteś zaangażowana.
Tak.
I to wszystko na poziomie językowym. To jest czad i to mi się mega podobało. I tak jak mam takie, że no dobra, takie lekkie sci-fi, post-apo, jakby spoko, lubimy post-apo. Moje serce gdzieś tam bardzo głęboko bije do po prostu motywu domu i do Evelyn Hardcastle, bo to jest jednak pierwsza książka, ja mam do niej gigantyczny sentyment.
Ja też.
Uwielbiam kostiumowość Demona i Mrocznej Toni, wiecie, po prostu te sukienunie i tak dalej, ta woda, skrzypiący statek, no klimat pełną gębą. Tak tutaj mam takie, że jednak jestem bliżej z tą formą i strukturą tej powieści, niż koniecznie z całym setupem, no nie? Mnie w ogóle wyspy chyba, wiecie co, przerażają, tak samo jak oceany. <laughs> I to może to jest to takie połączenie.
Ja właśnie w ogóle do tego chcę się odnieść, bo a propos tego.
Wiesz, latarnia morska jest absolutnie przerażająca, bo ona, wiesz, on się kręci w kółko, to światło lata w środku nocy i ty nie wiesz, co w tej latarni morskiej czyha i to jest pojebane. Ja się boję latarni morskiej.
Marta odkryła nowy strach, słuchajcie, nowy lęk. Ale a propos tego, co tutaj Turton pisze w tym postscriptum, że z dreszczykiem, nie?
<laughs> Już mieliśmy tą rozmowę.
Jakby mnie to bardzo ciekawi, czy to będzie bardziej na przykład skręcające w thriller albo w horror, bo są takie w ogóle przestrzenie w tej takiej literaturze grozy, uogólnię ją, trochę zrobimy z tego szerszy zbiór, które są takie flagowe.
Mhm.
I jeżeli chodzi o dom, no to jakby jest oczywiste, oczywista oczywistość.
Tak.
Jeżeli chodzi o statek, jak najbardziej.
Mhm.
Jeżeli chodzi, no o...
Opuszczoną na środku niczego wyspę.
To też, <laughs> nie?
Creeperskie wciul. Stara, to jak ten film, co byłyśmy na nim w kinie, ten co o tych bogatych ludziach, co się tam takie goje na koniec zrobiło.
No, mrugnij dwa razy, coś takiego.
No, albo nie mrugaj w ogóle.
Nie, to coś tam dwa razy było, mrugnij dwa razy.
No, bo to pamiętasz ten film, że on był taki...
No, z Channingiem Tatumem.
O tak, Channing Tatum był tym. No to jest ten vibe, no nie, że to psychoza jakaś totalna.
No. Znaczy, ja w ogóle marzę, żeby właśnie Turton w następnej książce zrobił właśnie coś idącego bardziej w grozę niż w kryminał. Znaczy to groza i kryminał są zbiorami zespolonymi, tak?
Mhm. Mhm.
Więc, ale wiecie, coś takiego bardziej takiego, wiecie, na przykład, że musimy się zastanowić, czy to, co widzi narrator, jest prawdziwe na przykład, nie? Coś takiego, jakieś takie...
Mhm. Ale wiesz, jakby...
Bo to też były fajny motyw właśnie w tej jego ukochanej konwencji zamkniętej przestrzeni.
To też jest...
Mnie się w ogóle marzy, nie? Ja w ogóle, ja wam to sprzedam, nie?
No.
Ale jak ktoś to napisze przede mną, to będzie mi bardzo przykro.
To nie sprzedawaj.
Bo mnie w ogóle zachwycają, wiesz, na przykład takie, nie wiem, na przykład, no może nie sanatoria, ale jakieś takie pensjonaty, wiesz, resorty, nie?
O nie, nie, ja wiem, do czego zmierzasz. To jest ten sam motyw co Until Dawn.
Nie, tam Until Dawn to jest, wiesz, chata w górach po prostu.
No to jest pensjonat w górach. Hotel w górach.
Ale nie, ale mówię, wiesz, taki rzeczywiście hotel albo pensjonat, który działa. Który, wiesz, gdzie są goście, normalnie ludzie, nie?
No. No Ustroń, tak.
No, na przykład, nie?
Ciechocinek.
Tak, nie?
Mhm.
I wiesz, coś takiego.
I w nocy słyszysz skrzypnięcie, otwierasz oczy i widzisz pigułę z nad tobą ze strzykawą.
Nie, no nie, nie tak, nie tak, nie tak.
No trochę tak.
Ale to jest, wiesz, na przykład ten vibe, że nie wiem, wychodzisz z pokoju, tapeta jest zielona, na korytarzu następnego dnia jest żółta.
Nie? A to było fajne, to było fajne. Stuart Turton zrobiłby to dobrze.
Ale on w ogóle też często w tych jego książkach pobrzmiewa taki... Prędzej czy później dojdzie do takiego wniosku, że tutaj musi być jakiś fantasy shit. Wiesz, że on potrafi ci zasugerować, że dzieje się coś paranormalnego, niezwykłego, niemożliwego, nierealnego.
No, wiesz, to on w sumie od tego nie stroni, nie? W sumie.
No i wiesz, i kwestionuje to jakby wiarygodność tej, no tak, dokładnie.
Szczególnie w pierwszej książce.
Więc wiesz, nigdy nie wiesz z Turtonem, czy to będzie bardziej intryga, która się oparła na chamskiej zbrodni, na jakiejś Houdini style sztuczkach, czy to jest autentycznie coś paranormalnego,
<gasps> A jakby to był cyrk.
czy to jest jakieś sci-fi.
Albo teatr. Guys.
Ona mnie nie słucha już.
Słucham cię, słucham.
I wiesz, o co chodzi, że właśnie, że albo właśnie sci-fi, albo to jest jakaś czysta magia, albo to są sztuczki, albo to jest prawda po prostu i wiesz, jakby zawsze się zastanawiasz nad tym, no nie?
Właśnie zainspirował mnie Houdini.
I w książkach Turtona możesz się zarówno spodziewać wilkołaków, wróżek i syrenek, jak i kosmitów z kosmosu, którzy przylecieli tutaj, i jakiejś wielkiej technologii złej korporacji, multimilionerów, którzy zatrudnili zabójców i po prostu są to uczniowie Houdiniego i tak dalej.
No.
Wszystko jest absolutnie możliwe. I ty wszystkie te opcje rozważasz w trakcie tej lektury. I potem dopiero się okazuje, co było 5 albo 6 i tak dalej. Więc za to wielki szacun, bo Turton zawsze zaskakuje, mimo że jednak pozostaje sobą. I my lubimy tak.
Czytajcie Stuarta Turtona.
<laughs> Turtla.
Dla tych z was, którzy jeszcze nie mieli z nim styczności, nie ma w sumie znaczenia moim zdaniem, od której książki zaczniecie.
Mhm.
Absolutnie ta, która przyciąga was najbardziej, czy was skłania bardziej dystopijność ostatniej społeczności na Ziemi, czy bardziej kostiumowa tajemnica na statku, czy raczej kostiumowa tajemnica w stylu Agaty Christie, aż mi wjechała akcent Christie, no to sięgajcie po nią po prostu.
Mhm. Christie. Christie. Tak, absolutnie.
Spróbujcie, jeżeli szukacie intrygi, która nie jest taką tradycyjną kryminalną zagadką. Tylko czymś takim z twistem. Grubym twistem.
Grubym twistem, no totalnie.
No.
No co, no, to tak to wygląda. Dajcie znać, czy czytaliście może już pierwszą i drugą książkę. Czy jakimś cudem już na przykład sobie na targach złapaliście też Turtona, bo wiemy, że był i kilka osób już złapało.
Był.
Więc jeżeli przeczytaliście, to dajcie znać, jakie są wasze wrażenia. Jeżeli czytaliście, to możecie oczywiście zrobić ranking, która jest najlepsza albo która nie. Chociaż uważamy, że wszystkie są najlepsze, więc innej opcji nie przewidujemy. I to by było na tyle. Do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!